Partnerem odcinka jest BookBeat.
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Wracamy do naszej serii o niemieckich obozach koncentracyjnych i te odcinki nigdy nie są łatwe, ale dziś będzie szczególnie okrutnie, bo opowiemy Wam o obozach zagłady, o hitlerowskich fabrykach śmierci. Niemcy w masowym mordowaniu byli niezwykle wyrachowani, a co za tym idzie, dzisiejszy odcinek też będzie dosyć techniczny, ale bardzo prosimy, żebyście pamiętali, że cały czas mowa tutaj o zabijaniu ludzi. A zatem jak wyglądały pierwsze komory gazowe? Ile na każdym zgładzonym Żydzie zarabiała Trzecia Rzesza? Ile trwało sprzątanie komory gazowej? Kto wymyślił cyklon B i jak wyglądały jego pierwsze testy na ludziach? Czas na nowy odcinek Historii bez cenzury. Niemcy mordowali masowo Polaków, Żydów, Romów i przedstawicieli innych nacji w zasadzie od początku wojny, ale robili to w większości za pomocą broni palnej. Przełom w masowym mordowaniu nastąpił w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, kiedy powstał pierwszy obóz zagłady w Chełmnie nad Nerem, niedaleko Łodzi. W listopadzie do tegoż obozu niemiecki Główny Urząd Bezpieczeństwa dostarczył trzy komory gazowe, ale nie takie, jak pewnie sobie niektórzy wyobrażają. Przede wszystkim były na kołach. To były specjalnie zmodyfikowane ciężarówki. Modyfikacja polegała przede wszystkim na tym, że spaliny szły przewodami na uszczelnioną pakę, na której można było umieścić do osiemdziesięciu osób w dwóch mniejszych egzemplarzach i do stu dwudziestu w jednym większym. Po raz pierwszy użyto tych samochodów w grudniu. Umieszczono na nich część z osadzonych Żydów i ruszono do lasu. Nie przeżyli dłużej niż dziesięć minut i była to śmierć straszna. Na miejscu czekali na nich inni Żydzi. Oczywiście nie z własnej woli zostali przymuszeni przez Niemców, żeby najpierw wypakować trupy z ciężarówek, a później wrzucić je do wykopanych wcześniej masowych grobów, a następnie posprzątać te ciężarówki z wymiotów, moczu, krwi, kału. Takie były początki jednej z sześciu niemieckich fabryk śmierci. W samym Chełmnie zamordowali oni jakieś dwieście tysięcy osób i choć zabrzmi to strasznie, to okazało się, że to stosunkowo nieduża część całego makabrycznego żniwa.
W sumie to wymieńmy te niemieckie fabryki śmierci założone przez nich swoją drogą wyłącznie na polskiej ziemi. Majdanek, który był fabryką śmierci, czyli obozem zagłady, tylko częściowo, bo był też równolegle obozem koncentracyjnym. Kompleks Auschwitz-Birkenau to samo oraz cztery obozy projektowane już wyłącznie z myślą o mordowaniu. Chełmno, Bełżec, Treblinka i Sobibór. Te trzy ostatnie powstały głównie z myślą o akcji Reinhardt, czyli eliminacji Żydów z generalnego gubernatorstwa i okręgu białostockiego. Mówimy tutaj o setkach tysięcy ludzi i w swoim piekielnym wyrachowaniu Niemcy doskonale rozumieli, że będą do tego potrzebowali bardziej przemysłowych rozwiązań niż tylko przerobione ciężarówki. Zresztą to też nie tak, że wcześniej nie prowadzili już eksperymentów. Choćby w obozie w Bełżcu już w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku testowo gazowali w stacjonarnych komorach choćby osoby chore psychicznie, też używając do tego swoją drogą tlenku węgla, który jeszcze przez jakiś czas miał być niemieckim mrocznym standardem. Komory, te pierwsze trzy komory mogły pomieścić jakieś pięćset osób, ale obozy akcji Reinhardt z pełną mocą ruszyły dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Oczywiście Żydom, których getta miały zostać zlikwidowane, nie mówiono, że jadą tymi wagonami towarowymi na śmierć. Gwarantowano im, że będą tylko przeniesieni na wschód. Tymczasem już czekały na nich komory gazowe. W Bełżcu po zakończeniu fazy testów zlikwidowano trzy drewniane komory i postawiono sześć murowanych, każda na mniej więcej tysiąc osób. W międzyczasie kończono budowę obozu zagłady w Sobiborze. Tam powstało co najmniej sześć komór, bo niektórzy twierdzą, że było ich osiem. I w tym czasie również kończono budowę Treblinki. Tam mieli ginąć Żydzi głównie z warszawskiego getta w liczbie mniej więcej sześć tysięcy osób dziennie. Przy czym z Treblinką był pewien problem. To znaczy w rozumieniu niemieckim, bo pierwszym komendantem Treblinki został gość nazwiskiem Eberl, który był niesamowitym karierowiczem i założył, że nic go tak nie wywinduje jak wysoka statystyka zabitych. No i trochę się przeliczył, bo niemieckie elity dowódcze wychodziły z założenia, że zabijać bezbronnych to każdy głupi potrafi. Oni cenili najbardziej tych, którzy potrafili świetnie zarządzać całym procesem mordowania. Tymczasem, kiedy z wizytacją do Treblinki przyjechał szef akcji Reinhardt, Odilo Globocnik, to natychmiast zauważył, że lokalny komendant totalnie sobie nie radzi z utylizacją zwłok. Tysiące trupów zalegały na dziedzińcu, ubrane, nagie, często już z poczerniałymi, opuchniętymi twarzami, na których jednak cały czas malowało się przerażenie.
Niektóre czaszki były rozłupane, trupy miały otwarte oczy, wystające języki, no musiało to wyglądać makabrycznie. Tymczasem Globocnika najbardziej przeraziła niekompetencja komendanta, którego niebawem wymienił. W sumie warto w tym miejscu zaznaczyć, że w żadnym z kluczowych dla tej akcji obozów zagłady nie było krematoriów. Trupy po prostu grzebano, choć jak widać nie zawsze tak sprawnie, jakby sobie tego życzyło szefostwo, no ale niestety podwładni szybko się uczyli. Makabrycznej, haniebnej roboty mieli zresztą naprawdę mnóstwo, zwłaszcza kiedy zaczęła się likwidacja warszawskiego getta. Transporty jadące do fabryk śmierci miały po kilkadziesiąt wagonów, ale Sobibór, Bełżec i Treblinka były na to przygotowane. Przyjmowanie takich transportów po sześć tysięcy osób naraz to nie był jakiś wielki problem w tych miejscach, ponieważ tych ludzi nie trzeba było nigdzie kwaterować. Selekcji na miejscu też nie robiono. Wszyscy, którzy przyjechali, mieli zostać zabici. Niemiecka załoga była skromna, do tego jeszcze grupa więźniów do obsługi przybyłych, a ci ludzie po prostu tak sobie szli pokornie na rzeź? Nie zawsze, ale w dużej części tak. No, dziś nam się to w głowach nie mieści, ale zwłaszcza w pierwszych latach wojny ogromna część ludzi naprawdę wierzyła w to, że są tylko przesiedlani, a fakt, że wysadzono ich w jakimś miejscu w lesie, gdzie jest tylko parę budynków na krzyż, nie budził podejrzeń. Też w dużej części nie, ponieważ mówiono im, że to względy higieniczne. Mają wziąć prysznic, przejść dezynfekcję, a później dalej w drogę. Oczywiście nie miało to zbyt wiele wspólnego, wręcz nic wspólnego z jakkolwiek przyjemną atmosferą, zważywszy choćby na taki kontekst, że ci, którzy nie mieli siły dojść do tych zabudowań o własnych siłach, byli zabijani na miejscu, ale o zgrozo, jak już się do tego budynku weszło, to w pierwszej chwili można się było uspokoić. Bo faktycznie te miejsca w środku były wykończone tak, jakby człowiek rzeczywiście wszedł do łaźni. Co prawda wcześniej obcięto mu włosy, no ale mówiono, że to w ramach walki z wszami, więc już trudno. Ale tutaj, proszę uprzejmie, natryski, wieszaki na ubrania, a później zamykały się drzwi i zaczynali tłoczyć tlenek węgla i już nie było żadnych złudzeń. Śmierć następowała stosunkowo szybko, choć oczywiście była to kwestia indywidualna. To zdecydowanie nie wyglądało tak, że wszyscy umierali w jednym momencie, a zatem jedni byli świadkami śmierci drugich. I ci ludzie nie dość, że musieli na te straszne sceny patrzeć, to jeszcze sami się w tym czasie dusili, panikowali i cierpieli w sposób niemożliwy do opisania. Po dwudziestu minutach więźniowie z grup obsługujących wyciągali trupy z komór i zaczynali je oporządzać, czyli po prostu wyrywać im złote zęby, a następnie wrzucali zwłoki do masowych grobów i zasypywali wapnem.
Oni sami niebawem też mieli być zamordowani. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zabito trzy miliony Żydów, z czego gigantyczną część właśnie w komorach gazowych. Kiedy te niemieckie fabryki śmierci działały na najwyższych obrotach? Od lipca do listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku właśnie. Nigdy wcześniej świat nie widział takiego masowego mordowania. Akcja Reinhard niestety szła Niemcom bardzo sprawnie, do tego stopnia, że w samym Bełżcu, który zawsze był taką trochę testową fabryką śmierci, od marca do grudnia zabito czterysta siedemdziesiąt tysięcy osób, a później skończyły się w okolicy miejsca na masowe groby i pola popiołów, bo w pewnym momencie dla zatarcia śladów zaczęto również palić zwłoki. Uznano, że obóz można w takim razie powoli zawijać. Fabryki śmierci w Sobiborze i Treblince działały dłużej, do jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, jednak niewykluczone, że działałyby jeszcze dłużej, gdyby nie bunty. Tak jest, w obozach śmierci wybuchały bunty, o których opowiemy Wam może dokładniej przy innej okazji. W każdym razie w tej chwili dla nas najważniejsze jest to, że przeczy to temu stereotypowi, że Żydzi zawsze pokornie szli na śmierć. Najbardziej spektakularny był bunt w Treblince, bo przy okazji podpalono większość obozowych budynków, a że akcja Reinhard i tak już była na ukończeniu, to dowódca całej operacji stwierdził, że dobra, to w takim razie ten obóz możemy zlikwidować. Ale ile osób zdążyli tam wcześniej zabić Niemcy? W nieco ponad rok osiemset tysięcy mniej więcej. W Sobiborze około sto osiemdziesiąt tysięcy, ale określenie fabryka śmierci pasuje tutaj jeszcze z jednego powodu. Bo piekielnie praktyczni Niemcy traktowali swoje fabryki śmierci nie tylko jak miejsca, w których spełnia się ich ideologiczne marzenie o eliminacji Żydów, ale miały one również przynosić dochody i to wiemy jakie, bo znamy raport końcowy po akcji Reinhard, w którym Globocnik melduje Himmlerowi, że akcja przyniosła wpływy w wysokości stu siedemdziesięciu ośmiu milionów marek. Z czego? Głównie ze zrabowanego mienia i z wyrwanych złotych zębów, ale również chociażby ze ściętych włosów, których używano między innymi jako wkładów do materaców. I jak sobie w takim razie podzielimy te sto siedemdziesiąt osiem milionów marek przez milion osiemset tysięcy ofiar, to wyjdzie nam, że na każdej żydowskiej ofierze Niemcy zarabiali trochę mniej niż sto marek. O ile biorąc pod uwagę liczbę zabitych w czasie funkcjonowania, to Treblinka okazała się najbardziej, wybaczcie to straszne określenie, wydajną niemiecką fabryką śmierci.
to jednak nie ona w pierwszej kolejności kojarzy nam się z masakrą zaserwowaną przez Niemców. Przejdźmy zatem do niemieckiego obozu Auschwitz-Birkenau, gdzie z wywiezionych miliona trzystu tysięcy Żydów zabito milion sto tysięcy. Fabryka śmierci znajdowała się tam w Auschwitz dwa Birkenau, w podobozie Auschwitz dwa Birkenau. Jednak zanim ta fabryka śmierci powstała, to w starszej części obozu piekielnie praktyczni Niemcy dokonali strasznego przełomu. Chodzi o cyklon B, środek, który o zgrozo wynalazł niemiecki Żyd, który w latach trzydziestych uciekł z Rzeszy, ale żeby było jasne, nie wymyślił go do zabijania ludzi. To był środek do zwalczania insektów. Cyklon B to granulat ziemi okrzemkowej nasycony cyjanowodorem. To pierwsze to takie grudki po prostu, natomiast cyjanowodór to śmiertelnie trująca substancja, która w odpowiedniej temperaturze zaczyna się ulatniać. W oryginale było jeszcze coś. Środek drażniący oczy, który miał ostrzegać człowieka przed niebezpieczeństwem, ale Niemcy uznali, że tego akurat się pozbędą. Nie wiemy, kto wpadł konkretnie na ten pomysł, nie wiemy też, kiedy dokładnie Niemcy uznali, że cyklon B może być ciekawą alternatywą, a może nawet sprawdzi się lepiej niż używany do tej pory w komorach tlenek węgla. Wiemy natomiast, kiedy najprawdopodobniej przeprowadzono pierwszy test, trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Na Żydach? Nie, na radzieckich więźniach. Wprowadzono ich do zwykłego bloku więziennego w starszej części Auschwitz, wrzucono cyklon B w ilości na oko i zostawiono na noc, a rano okazało się, że część więźniów żyje. Czy to była kwestia złych proporcji, czy tego, że okna były nieszczelne, nie wiadomo, ale postanowiono próbować dalej. Kolejną próbę wykonano na dwustu pięćdziesięciu więźniach, pacjentach obozowego szpitala. Tym razem komorę lepiej przygotowano i niedługo po tym, jak wrzucono cyklon B i zamknięto drzwi, no to testujący już wiedzieli, że efekt będzie dla nich bardziej zadowalający. Więźniowie zaczęli krzyczeć tak strasznie, że dźwięk rozniósł się po sąsiednich budynkach i w sumie nie ma się co dziwić. Jak się umierało od cyklonu B? Gaz przeżerał błony śluzowe i po dostaniu się do krwiobiegu odcinał dopływ tlenu do tkanek. Ludzie, czując, że się duszą, próbowali sobie instynktownie wkładać kawałki ubrania w usta, zatykać nos, ale to na nic. Tej egzekucji już nikt nie przeżył. A swoją drogą to była największa masowa zbrodnia, jakiej do tamtej pory dokonano w tym obozie, ale ten stan nie miał się utrzymać zbyt długo, bo efekty uznano za bardzo zadowalające i maszyna ruszyła.
Jeszcze jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku postanowiono kostnicę leżącą trochę poza obozem przerobić na kompleks do zabijania. Przede wszystkim szczelna komora gazowa. Ważnym elementem był tam płaski dach z wybitymi otworami, przez które można było wrzucać cyklon B. Dodatkowo w kostnicy obok można było robić masowe rozstrzelania, nawet po dwieście osób. A następnie zwłoki palono w zbudowanych tam specjalnie piecach krematoryjnych. To jednak nadal było za mało. W początkach marca ruszyła rozbudowa obozu o część nazwaną Birkenau i to tam miało być centrum śmierci, a pierwszą inwestycją było postawienie tam krematorium, które mogłoby spalić osiemset zwłok w ciągu doby. A poza tym postawiono jeszcze dwie komory gazowe na osiemset i tysiąc dwieście osób, plus budynki, w których więźniowie mieliby się wcześniej rozbierać. A zatem teraz w sumie można już było gazować trzy tysiące osób mniej więcej, chociaż Niemcy i tak uważali to za opcję tymczasową. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku z wizytacją do obozu przyjechał Himmler, który z zaciekawieniem obejrzał cały proces eksterminacji od selekcji po gazowanie, po czym stwierdził, że w sumie to wszystko w porządku, tylko trzeba tempo podkręcić. Klepnięto decyzję o kontynuacji rozbudowy. Komory gazowe plus krematoria, które miały palić docelowo po sto dwadzieścia tysięcy zwłok miesięcznie. Jak na taką chorą i zdecydowanie niecodzienną inwestycję, to prace nie trwały jakoś przesadnie długo i w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku ruszyły cztery wielkie kompleksy. Każdy kompleks to było krematorium plus komora gazowa, każda na dwa tysiące osób. Możliwości to jedno, ale jeszcze bardziej przerażające jest to, że te krematoria i komory nie stały bezczynnie. Transporty szły w zasadzie cały czas, zwłaszcza od momentu, jak zaczęto przywozić węgierskich Żydów. I wtedy uruchomiono również te pierwotne komory i krematoria, które od pewnego momentu Niemcy uznawali za opcję rezerwową. Bo w sumie warto tutaj zaznaczyć, że zwłaszcza te okryte i słusznie bardzo ponurą sławą piece krematoryjne dosyć często się psuły, no ale niestety Niemcy byli przygotowani na takie przestoje. Podobnie jak w Treblince, Bełżcu czy Sobiborze, tak samo na Majdanku i w Oświęcimiu osoby odpowiedzialne za sprzątanie fabryk śmierci to też byli Żydzi, którym po prostu odwleczono w czasie wyrok śmierci. Te ekipy nazywały się Sonderkommando i praca tam była absolutnie potworna. Ludzie ci nie tylko opróżniali komory gazowe z trupów, ale później wyrywali im złote zęby, po czym palili w piecach krematoryjnych i już samo w sobie to jest oczywiście potworne, ale nieraz zdarzały się też sytuacje, że to byli ich bliscy. Od samej takiej sytuacji można po prostu oszaleć. A dodajmy do tego, że Sonderkommando z założenia nie dało się przeżyć.
A jednak niektórym się udało, stąd mamy relację z pierwszej ręki, jak straszna była to praca. Pewien grecki Żyd wspominał po wojnie, że na oczyszczenie komory gazowej z tysiąca pięciuset trupów i później spalenie tych zwłok potrzebowano dwie trzy doby, co trochę się nie spina z tymi niemieckimi założeniami, ale pamiętajmy, że nie wszystkie komory i krematoria zawsze miały taką samą przepustowość. Ten sam świadek wspominał też, że raz jedno dziecko cudem przeżyło gazowanie, ale obecny na miejscu Niemiec natychmiast je zastrzelił. Apogeum niemieckiej fabryki śmierci w Oświęcimiu to był okres, kiedy zaczęto tam przywozić w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wspomnianych już dzisiaj węgierskich Żydów. Od maja do lipca, dokładnie rzecz ujmując, przywieziono tam jakieś czterysta dwadzieścia tysięcy osób, czyli więcej niż przez poprzednie dwa lata. Tak masowej eliminacji nie dźwignęła nawet tamtejsza fabryka śmierci, ale nie myślcie, że Niemców jakoś to powstrzymało. Czasem pomijano komory gazowe i ludzi rozstrzeliwano bezpośrednio przy płonących dołach, do których wrzucano później zwłoki. Zresztą nie zawsze musiały być to zwłoki, czasem to byli ciężko pobici albo wręcz zupełnie przytomni ludzie. Z kolei przepełnienie w krematoriach obchodzono w ten sposób, że pozostałe szczątki wrzucano do masowych grobów, jak swojego czasu choćby w Bełżcu. Gdyby jednak nadal było wam za mało śmiertelnego niemieckiego uporu, to na koniec jeszcze dodajmy, że o ile hitlerowcy w innych miejscach starali się już wcześniej zacierać ślady swojej wielkiej zbrodni, tak w Oświęcimiu maszyna działała w zasadzie do samego końca. Ostatnie krematorium działało jeszcze w połowie stycznia, a wysadzono je dopiero dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli dzień przed wejściem do obozu Armii Czerwonej. Jednak na szczęście śladów nie udało się zatrzeć. Nie chodzi tylko o takie fizyczne ślady, ale również o wspomnienia, które czasem okazywały się bardzo, bardzo pomocne. Choćby to, co zapamiętała ze swojej obecności w Auschwitz-Birkenau więziona tam Seweryna Szmaglewska. Jej relacje spisane zaraz po wojnie zostały dołączone do materiałów oskarżenia w procesie norymberskim, ale wy nie musicie szukać po archiwach, żeby się z nimi zapoznać. Pozwólcie, że polecimy Wam audiobook Dymy nad Birkenau, czyli właśnie wspomnienia pani Seweryny, dzięki którym dowiecie się jeszcze więcej o tym strasznym miejscu. Nie zaryzykujemy stwierdzenia, że zrozumiecie je, bo nie da się tego po prostu zrozumieć, natomiast Wasza wiedza zostanie zdecydowanie wzbogacona. To są smutne fakty, ale zdecydowanie warto je znać. Tego audiobooka swoją drogą znakomicie przeczytanego posłuchacie w BookBeat, czyli w aplikacji do słuchania audiobooków, która jest kopalnią wartościowych treści.
Nie tylko na temat wojny czy szeroko pojętej historii, ale mają też świetne fabuły, klasykę literatury. Jeśli wolicie, to mają też e-booki. Generalnie ponad milion pozycji w różnych językach, ale najlepiej jak sprawdzicie to sami, tym bardziej, że teraz w ramach wyjątkowej wakacyjnej promocji z naszym kodem do dwudziestego dziewiątego czerwca nowi użytkownicy BookBeat dostaną aż czterdzieści godzin słuchania przez sześćdziesiąt dni za darmo. Gdzie można słuchać? Gdzie tylko chcecie, bo jak ściągniecie audiobooka na swoją aplikację BookBeat, no to później możecie już słuchać offline, gdzie tylko Wam się podoba, a to tylko jedno z wielu udogodnień. Pozostałe jednak obczajcie sami. Link znajdziecie w opisie, wbijajcie tam śmiało, a my widzimy się niedługo. Partnerem odcinka był BookBeat.